Jedną z największych atrakcji turystycznych północnej Słowacji jest Zamek Orawski, wybudowany na wysokiej 112-metrowej skale nad rzeką Orava w mieście Oravský Podzámok. Budowę zamku prawdopodobnie rozpoczęto w roku 1241. Po przejęciu władzy na Węgrzech przez Habsburgów w 1527 roku Ferdynand Habsburg podarował Orawę Aleksemu Turzonowi, który przeprowadził jego przebudowę.
Taktiež je tu táto kópia talianskeho zrkadla, na ktorú sa viaže aj jedna legenda, ktorá hovorí, že dievčina, ktorá sa do tohto zrkadla pozrie,
Swój obecny wygląd zamek zyskał w 1611 roku. Był pierwotnie wybudowany w stylu romańskim i gotyckim. Potem został przebudowany na renesansowy i neogotycki.
Je 4 až 5 metrov.
Teren zamkowy to interesujący kompleks budynków, który tworzą dolny, średni i górny zamek. Najwyższa część, cytadela, jest jedną z najstarszych. Z dolnego zamku wiedzie do niej 880 schodów. Stanowił on niegdyś twierdzę graniczną na północy Węgier, chronił szlak handlowy do Polski i był centrum administracyjnym Orawy. W pomieszczeniach zamku znajduje się Muzeum Orawskie z wieloma ekspozycjami. Prezentowana jest przede wszystkim historia samego zamku poprzez rekonstrukcję pomieszczeń z kolejnych epok jego istnienia.
Najbardziej szczegółowo pokazano epokę Turzonów. Eksponowany jest oręż XVI i XVII wieku oraz wyposażenie wnętrz, obrazy i meble, a także portrety członków rodziny Turzo oraz kolejnych zarządców zamku.
Približne 64 metrov a bola veľmi. Čiže to je vlastne také múzeum, to je námestie, ale ja aj tento, aha, ešte bol otvorený, ne? A už tu potom takí akože bývali cez rok. Rímska doba je pomenovaná podľa Rímskeho impéria. Dôležité pre Slovensko je, že hranica s Rímskou ríšou.
W kilku pomieszczeniach można obejrzeć również okazy fauny oraz interesujące zbiory etnograficzne oraz archeologiczne. Pokazane są m.in. archeologiczne znaleziska z epoki brązu i czasów rzymskich.
Platidlá. Rímska doba je pomenovaná podľa Rímskeho impéria. Dôležité pre Slovensko je, že hranica s Rímskou ríšou sa stabilizovala na rieku Dunaj. A hustejšie osídlenie Oravy, čiže citadela, ktoré sa teraz čistejšie neboli tu. Venovaná hlavne výskumným aktivitám, ktoré
Z tarasów widokowych, jak i z platform prowadzących na górny zamek roztacza się piękny widok na Orawskie Podzamcze.